Cześć! Z tej strony Paweł z kanału W P W. Dzisiaj pokażę Wam, jak wstawić galerię w Elementorze. Także, moi drodzy, zaczynamy! Na samym początku oczywiście logujemy się do Elementora. No i jako że jest tutaj wersja darmowa, wstawiamy sobie w ogólnych taki widget jak galeria podstawowa, moi drodzy. Jak widzicie, nie mamy żadnych obrazków w tejże galerii. Żeby je dodać, trzeba kliknąć tutaj na ten plusik w kwadracie i zaznaczamy sobie, jakie zdjęcia chcemy z naszej galerii dodać. Oczywiście, jeżeli chcemy więcej zdjęć dodać, klikamy na prześlij pliki. Możemy sobie tutaj kliknąć na wybierz pliki lub przeciągnąć i dodać jakieś dodatkowe zdjęcia do naszej biblioteki mediów. Jak już tutaj zaznaczymy sobie zdjęcia, które chcemy dodać do galerii, klikamy na utwórz galerię i wstaw galerię. Jak widzicie, mamy już tutaj trzy zdjęcia dodane. Po kliknięciu w tym momencie powiększa się nam zdjęcie. Teraz tak, możemy sobie tutaj ustalić wielkość obrazka. Także od nas to zależy, jak duże mają być tutaj miniaturki. Ustalmy sobie teraz sto pięćdziesiąt na sto pięćdziesiąt. Możemy ustalić sobie ilość kolumn. Możemy sobie ustalić, co będzie odnośnikiem. Czy ma być to plik multimedialny, czyli po prostu jak klikniemy, to powiększy nam się fotka. Możemy także sobie ustalić, żeby odnośnikiem była strona załącznika, wtedy po prostu w nowym oknie otworzy nam się fotka, moi drodzy. Dodatkowo możemy ustalić sobie kolejność obrazków w galerii, może to być domyślna lub losowa. Wchodząc w styl, możemy tutaj sobie ustalić odstęp pomiędzy obrazkami. Możemy także dodać sobie obramowanie, ustalić oczywiście jego kolor zaokrąglenia oraz, moi drodzy, możemy tutaj podpis ustalić, czy ma być on wyświetlany, czy ukryty. Jeżeli będzie wyświetlony, możemy oczywiście tutaj jego wyrównanie ustalić sobie, kolor tekstu, typografię, cień tekstu, a podpis, moi drodzy, to jest nic innego jak tutaj o to, czyli jeżeli sobie wpiszę X, Y, Z, jeszcze raz kliknijmy wstaw, tak jak widzicie, każde zdjęcie możemy sobie podpisać. Także, moi drodzy, to by było na tyle. Jeśli Wam się podobało, kliknijcie łapkę w górę, kliknijcie przycisk subskrybuj, a już niebawem kolejne nowe filmy. Także, moi drodzy, do zobaczenia, cześć!